Noga jest wsunięta, wsunął mi tą nogę pod siebie, tak? Tak samo jak w poprzedniej technice robiliśmy. Hak jest zapięty, łapiemy za plecy, tak? Robimy to samo, czyli idziemy tutaj na bark, popatrzcie, kładę się, kładę się, kładę się, tu na barku jestem, nadrzucam go, ale teraz w tym momencie nie idę kolanem tam, tylko moje kolano teraz będzie schodziło tu, tak? W tą stronę, hop. I wchodzę, popatrzcie, takim slajdem do kasagetami, wsuwając się w bark. Ręką kontroluję mu rękę, druga ręka jest tutaj. I teraz, żeby go jeszcze docisnąć, to mogę, o, cały ciężar ciała przenieść na jego klatkę. Przyjemnie ci? No, słyszycie po jego głosie, że nie ma tlenu, tak? Cały mój ciężar ciała proszę na jego klatkę, jest kontrola. Oczywiście stąd mam dużo możliwości kończeń, tak? Mogę mu ręce, tak, nie wiem, wyginać, łamać barki, tak? Noga, głowa, łamać łokieć, duszenia i tak dalej. Jeszcze raz od początku. Hak wpięty, noga wyprostowana w poprzedniej technice, czyli próbował mi przechodzić gardę, wepchał mi nogę. Złapałem go za plecy, złapałem rękę, idę na bok, idę na bok, mostuję, ale teraz moje kolano już w tym momencie skręca. Zobaczcie, ile się skręca w tą stronę, czyli nie idę tam, tylko przyklękam mu, tak jakbym przyklękał na jego nogę, tak? I teraz zobaczcie, moja noga dźwiga się, a ta noga tu wjeżdża pod jego bark, teraz kontroluję jego rękę, tak? Jeszcze raz. Hop, hop. O, i jesteśmy. Próbujemy. Raz.